Potem dowiadujemy się, że jest sobie tam orkiestra i Korowiow mówi, żeby ona pozdrowiła wszystkich. Jakby rola Małgorzaty na tym balu jest no jako gospodyni po prostu, czyli ludzie przychodzą, witają się z nią, ona wita ich i mówi, że jest bardzo przyjemnie, cieszymy się, że tutaj państwa widzimy, srata tata i tak cały czas. No i potem ona mówi do dyrygenta, witam pana królu walca. Małgorzata zawołała i zdziwiła się, że jej głos głęboki jak dzwon zagłuszył brzmienie orkiestry. Mężczyzna za, za, zadrżał ze szczęścia i przyłożył lewą rękę do piersi, a trzymaną w prawą białą batutę wciąż wymachiwał w stronę orkiestry. No tak, no i to się okazuje, że to jest Strauss, czyli jakby też jest dość ciekawe, że Strauss jako ten jeden z bardziej wartościowych, lepszych muzyków dyryguje orkiestrą na początku. Potem orkiestra w miarę upływu czasu, kiedy Małgorzata zaczyna być coraz bardziej zmęczona tym wszystkim, orkiestra zmienia się w małpy, a dyrygentem jest orangutan albo coś takiego, czyli też jakby taki wizualny jest ciekawy, ciekawa zmiana, coraz bardziej w chaos się pogrąża to wszystko. No ale dobra, jakby to, co jest istotne, że na balu pojawiają się dusze osób, które są grzesznikami. Oczywiście, no z piekieł to są osoby, wszyscy są źli. I tak. Truchło urwało się ze stryczka, uderzyło podłogę i wskoczyło z niego przys- i wyskoczył z niego przystojny brunet we fraku i lakierkach. No jakby materializują się trupy po prostu na tym balu i idą się witać z Małgorzatą. I to też, co jest ciekawe, naprawdę nie wiem, o co Bułhakowi tutaj chodzi, wszystkie kobiety, jakie tam są, są kompletnie nagie, a mężczyźni są we frakach. Też to, to jest ciekawe, jakby czemu to służy. Jako być może taki hedonistyczny aspekt tego wszystkiego, który jakby podkreśla też bal, że te dusze potępione są tam po to, by się bawić, a nagość jest w pewien sposób związana z przyjemnościami cielesnymi, więc być może o to tutaj chodzi, ale nie jestem pewien. No i jakby tutaj pojawiały się kolejne i kolejne osoby. No i tam Korowiow tłumaczy, kim są te dusze. To jakby są anegdotki tylko, jakby to nie jest nic istotnego, no ale na przykład dnia piękna Neapolitanka, która nakarmiła męża zupą, była wolna jak wiosenny wiatr, bo tam otruła. I on tam mówi, że tutaj był truciciel, tutaj jakiś inny truciciel, ten zabił króla, ten coś tam, coś tam, ta zabiła iluś tam, ileś tam osób. No i tutaj jedyna warta wspomnienia osoba to jest Frieda. I Frieda jest osobą, która to jakby dość smutna jest jej historia. Z niebieskim obrękiem. Rzecz w tym, że gdy służyła w gospodzie, kiedyś właściciel zawołał na zaplecze, a po dziewięciu miesiącach urodziła chłopczyka. Czyli wiadomo, co się tam odbyło. Zaniosła go do lasu i wcisnęła mu do ust chusteczkę, a potem zakopała w ziemi. W sądzie mówiła, że nie miała za co wyżywić dziecka. No jest teraz potępioną duszą, bo zabiła swoje dziecko.
Chusteczką. I jej kara polega na tym, że ta chusteczka ją prześladuje, próbuje ją spalić, wyrzucić, ale ona cały czas się pojawia obok niej i tamta traci rozum trochę przez to. No i mówi do Małgorzaty, że ma na imię Frida i Małgorzata jako jedynie tej postaci coś tam mówi, żeby się dobrze bawiła. Tak, i potem, o, to jest ciekawe, jak Małgorzata robi się coraz bardziej zmęczona, to mam następujący fragment. Już nie obchodzili jej ani cesarz Gaius Caligula, ani Messalina, podobnie jak nie zainteresował jej nikt z królów, książąt, kawalerów, samobójców, trucicieli, wisielców i rajfurów, dozorców więziennych i szul- szulerów, katów, donosicieli, zdrajców, szaleńców, szpicy i deprawatorów. No właśnie, no jakby te osoby są na balu. Ciekawe, że właśnie Gaius Caligula jest. Caligula, który to był Caligula? A, który to był cesarz? Wydaje mi się, że to był ten, który robił te słynne orgie. Każdy, każdy imperator był pokręcony i robił orgie, ale wydaje mi się, że ten robił je w szczególności. A może to był ten od rzezi chrześcijan pierwszych, który ich palił. Chyba to był ten. Chyba tak. Ale, o kurczę, muszę to sprawdzić. Okej, musiałem to sprawdzić. Caligula to był po prostu gościu, który miał chorobę psychiczną i robił różne dziwne rzeczy. Torturował, zabijał, tego typu inne rzeczy. A Neron był tym, który spalił pierwszych chrześcijan. Ale robiłem to na szybko. Jeżeli znasz się bardziej na historii Rzymu, to proszę mnie popraw, jeżeli jakiś błąd zrobiłem. O, tutaj właśnie jest ten ciekawy jakby taki wizualny symbol, o którym ci mówiłem. I Małgorzata znowu wyleciała z pokoju z basenem na estradzie za tulipanami, gdzie wcześniej grała orkiestra Króla Walca, teraz szalał małpi jazz band, dyrygował ociężale przytupając olbrzymi goryl z kosmatymi bokobrodami i trąbką w ręku. Czyli kompletny chaos. No i tam różne dziwne rzeczy się dzieją, jakieś gibony tam się pojawiają, koczkodany i inne dziwne rzeczy. No i dobra, pojawia się wreszcie sam szatan, Woland się pojawia. Pojawia się Woland i on jest w tej swojej koszuli nocnej, podpiera się szpadą. Pojawia się obok niego Azazello z tacą w rękach i Małgorzata ujrzała na niej odciętą ludzką głowę z wybitymi przednimi zębami. Michailie Aleksandrowiczu, zwrócił się z cicha Woland do głowy i wtedy powieki zabitego otworzyły się, a Małgorzata wzdrygnąwszy się zobaczyła na martwej twarzy żywe, pełne myśli cierpienia oczy. Wszystko się spełniło, czyż nie? Mówił dalej Woland. Głowa ucięta przez kobietę, zebranie się nie odbyło, a ja zajmuję pańskie mieszkanie. To jest odwołanie do tego, co mówił na samym początku powieści. Był pan zawsze gorącym propagatorem teorii, że po odcięciu głowy życie w człowieku umiera. On sam obraca się w popiół i odchodzi w niebyt. Mam przyjemność poinformować pana w obecności moich gości, aczkolwiek oni właśnie są dowodem na słuszność zgoła innej teorii. Iż pańska teoria jest zarówno solidna, jak i błyskotliwa. Zresztą wszystkie teorie są siebie warte.
Jest wśród nich również taka, zgodnie z którą każdemu będzie dane według jego wiary. Niech więc tak się stanie. Pan odchodzi w niebyt, a ja z radością wypiję toast z istnienia, za istnienie z kielicha, w który Pan się zamieni. No właśnie, potem się dzieje kolejna ciekawa rzecz. Baron Meigel się pojawia. Nie do końca pamiętam tej postaci z powieści, więc też jakby mnie oświeć. Nie przypominam sobie, co baron Meigel robił. Po prostu tutaj jest mowa o tym, że był wścibski, interesował się rzeczami i oni go zaciągnęli na ten bar, więc jest tam jedyną, oprócz Małgorzaty, żywą osobą. Drogi baron, mówił dalej Woland z radosnym uśmiechem, był tak czarujący, że dowiedziawszy się o moim przyjeździe do Moskwy, od razu do mnie zadzwonił, proponując usługi w zakresie swojej specjalności. To znaczy zapoznawania z miejscami godnymi uwagi. Rozumie się, że jestem szczęśliwy, mogąc go zaprosić do siebie. W tej chwili Małgorzata zauważyła, że Azazello podał tacę z czaszką Korowiowowi. A propos, a propos baronie. Woland nagle dyskretnie ściszył głos. Rozeszły się pogłoski o pańskiej nadzwyczajnej ciekawości. Powiadają, że ciekawość w połączeniu z pańską równie wielką rozmownością zaczęła zwracać powszechną uwagę. Co więcej, ze złych języków już sfrunęło słowo do nosicieli i szpicli. Co więcej, istnieje przypuszczenie, że doprowadzi to pana do tragicznego końca nie dalej jak za miesiąc. No ale on tu mówi, więc przyspieszymy po prostu to, co ma się wydarzyć. Baron zrobił się bledszy niż Abaddon, który z natury był wyjątkowo blady, po czym stało się coś strasznego. Abaddon stanął przed baronem i na chwilę zdjął okulary. W tym momencie w rękach Azazela coś błysnęło ogniem, coś cicho klasnęło, jakby dłońmi. Baron zaczął padać na wszak, z jego piersi trysnęła purpurowa krew i zalała wykrachmaloną koszulę i kamizelkę. Czyli Abaddon się pojawia i tamten umiera. Krew ścieka do kielicha, który był głową wcześniej Miszy Berlioza. Zdrowie państwa, półgłosem powiedział Woland i wznosząc kielich dotknął go wargami. Wówczas nastąpiła metamorfoza. Zniknęła połatana koszula i przydeptane kapcie. Woland był teraz w jakiejś czarnej chlachmadzie ze stalową szpadą u biodra. Szybko zbliżył się do Małgorzaty, podał jej kielich i rozkazał: pij. Nie otwierając oczu, Małgorzata wypiła łyk i słodki prąd przebiegł w jej żyłach. W uszach zaczęło dzwonić. Wydało jej się, że, ogłuszający, że ogłuszająco pieje kogut, że gdzieś grają marsza. Tłumy gości zaczęły znikać. Wyfraczeni mężczyźni i kobiety rozsypali się w proch. Na jej oczach sala zaczęła się rozkładać i zsunęła się wonią grobowca. Kolumnady rozpadły się, pogasły światła, wszystko się skurczyło i nie było już żadnych fontan, tulipanów i kameli. Po prostu było to, co było. Skromna bawialnia jubilerowej, a z jej uchylonymi drzwi padała smuga światła i Małgorzata weszła w te uchylone drzwi. No i potem znajduje się znowu w tym pokoju.
Czyli bal się kończy na tym, że Małgorzata pije krew barona z głowy Miszy Berlioza jako wiedźma i gospodyni na balu szatana. No, dzieją się rzeczy srogie u Bułhakowa. Co u ciebie słychać? Jeżeli podobał się tobie ten fragment, to kliknij tutaj, aby zobaczyć cały odcinek. I nie zapomnij o subskrypcji.